schodów. Miejmy nadzieję, że za chwilę zobaczymy ich na samym, na samym szczycie. Póki co szczególną determinacją tutaj wykazują się, wykazują się e, marynarze i żołnierze na okrętach.
Żeby się trochę pomądrzyć, chcę Państwu powiedzieć, że jak będzie w takich wieżach, to może być wieża w Wisłoujściu, ale e, na przykład w Brodnicy, czy innych wieżach zamkowych, czy w wieżach twierdz, z reguły okrągłych, ale takich wieżach obronnych, zwróćcie uwagę, że schody są po pierwsze wąskie, a po drugie są tak skręcone, żeby łatwo się na nich bronił żołnierz praworęczny, a równocześnie, żeby niezwykle trudno było atakować od dołu praworęcznemu napastnikowi. W związku z tym, ponieważ skręt schodów był przemyślany, się kręciły ślimakiem tak, żeby praworęczny obrońca mógł łatwo szablą wymachiwać, natomiast praworęcznemu atakującemu było trudno. W związku z tym najlepiej trzeba było wysyłać na takie wieże leworęcznych, bo oni w ten sposób radzili sobie na krętych statkach schodowych lepiej niż praworęczni. Ja sobie żartuję, ale tak było naprawdę. Jak będziecie Państwo na jakiejś wieży zamkowej, zobaczcie, że tak było. To jest jeden z drobnych, wydawałoby się banalnych pomysłów, ale który ratował ludziom życie czasem.
I szanowni Państwo, jeszcze raz powtórka, zwróćcie uwagę, e, okręty po raz kolejny e, przyjęły ten, ten szyk, który umożliwił wzięcie, wzięcie angielskiego okrętu w dwa ognie. Za chwilę zapewne usłyszymy, usłyszymy salwę, która ma go, która ma go zniszczyć po gruchotach burty.
Na płaski użytek nazwaliśmy to sobie taktyczną pozycją na sandwicza. Czyli na kanapkę.
Po polsku kanapką.
Na ka- po polsku kanapką. Oczywiście ma to jedną wadę taką, że z kolei okręt, który się znajduje od strony twierdzy, zasłania jednostkę brytyjską, w związku z tym nie może być ona ostrzelana przez armaty z twierdzy. No ale